Cześć, robię robotę. No i postanowiłem, że na sam koniec tej roboty nagram dla Was krótki informacyjny filmik, co jest i dlaczego. W silniku jeden sześć albo dwulitrowym, tu akurat mam Tourana na podnośniku, ale może być jakikolwiek inny samochód. To jest E A sto osiemdziesiąt dziewięć, te silniki starsze, nie te najnowsze. Jak macie wyciek oleju tutaj w tym miejscu, zbiera Wam się olej wszędzie. To jest taka usterka, że można to naprawić w sposób, który ja naprawiam, nie lubię tego sposobu. A można po prostu wymienić pokrywę zaworów. Usterka jest tutaj, występuje. Na tym łączeniu olej przecieka przez to łączenie z grzew nam na wtryski tutaj i zbiera się w wtryskach ten olej. I teraz naprawa tego, można to zrobić w taki sposób, jak ja będę robił teraz, bo mi kazali tak zrobić, akurat nie jestem z tego powodu szczęśliwy. Albo można po prostu wymienić tą pokrywę, mieć święty spokój, tak? Dobra, pokażę Wam, na czym polega naprawa. Naprawa tego polega na takim oto kleju. Gdzieś go sobie tu położę i na takiej oto podkładce, zobaczcie, którą się wkłada w to miejsce tutaj. To musi być tam wszystko idealnie wyczyszczone, żeby tam śladów oleju nie było. Odtłuszczone, położony ten klej i to dane w tamto miejsce i to musi sobie zostać tak na około dwanaście godzin. To ma rzekomo zapewnić, że to przestanie cieknąć. No, robiłem to już ileś tam razy, to na ileś te razy, no dwa razy niestety auto wróciło. Ja powiedziałem, że drugi raz tego nie będę kleił i nowy dekiel został założony, pokrywa zaworów. Także to jest taka loteria, albo się uda, albo nie uda, aczkolwiek jest dosyć pewnie tania ta loteria, bo to kosztuje pewnie parę groszy. Ten klej pewnie troszkę więcej, ale też parę groszy, tak? Dekiel kosztuje pewnie parę stówek. Także jeżeli się uda, no to zlikwidujecie sobie wyciek, tak? Jeszcze, jeszcze raz mówię, jak tu się zbiera wam olej, bierzecie na palec, że to jest olej, nie ropa. Także trzeba sobie to, taki zestaw naprawczy, tu macie nad numer zresztą na nim. Czekajcie, niech tu ostrość złapie. O, jakby komuś się numerek chciał przydać. No łap ostrość, łap.
No nie chcę, nie, nie chcę ostrości złapać. Dobra, teraz robię później zdjęcie. Ja na tym zdjęciu mam wkleję, jaki jest numer tego. Będziecie sobie sami to naprawić. Nie, nie trzeba tej pokrywy demontować. Ja ją demontuję, bo mam od razu do wymiany te uszczelki tutaj. Uszczelniacze, co wtryski siedzą. I te gumki, co śrubki siedzą, które trzymają wtryski, tak? Jeżeli wtryski wyciągamy, to od razu oczywiście zestaw cały naprawczy, który też tutaj mam. O, zobaczcie. Też powinniśmy to wszystko zmienić. To jest cała, cała procedura, zobaczcie, pokazana, jak to wszystko zrobić. A tu jest autko rozebrane. Dobra, mam nadzieję, że troszkę pomogłem tym krótkim filmikiem. Dzięki, trzymajcie się, no i do następnego razu.